Inauguracja sezonu Polskiej Ligi Hokejowej w Sanockiej Arenie zespół Ciarko K H podejmował jednego z faworytów ligi, Nowotarskie Podhale. Gospodarze zapowiadają udany dla kibiców sezon.
Liczymy na, na, dobre, na dobre rezultaty, liczymy na mądrość trenerów, liczymy na zaangażowanie zawodników, no i przede wszystkim na to, żebyśmy w końcu przełamali tą, tą niemoc.
Mecz z Podhalem Sanoczanie rozpoczęli z wysokiego C. Wprawdzie ekipie trenera Skokana brakowało kilku kontuzjowanych graczy, ale w pierwszej tercji to gospodarze grali szybciej, składniej i skuteczniej. Pierwszą bramkę w tym sezonie w ósmej minucie spotkania zdobył Mirosław Sekacz. Akcję rozpoczęli Maciej Mermer i Bogusław Rąpała, a Słowak popisał się atomowym strzałem. Dwie minuty później było już dwa do zera. Natarcie Sanoczan znów poszło prawym skrzydłem, tym razem zagrożenie pod bramką rywali stworzył Bartłomiej Gawlina, a kapitan gospodarzy Marcin Ćwikła objechał bramkę i wpakował krążek tuż obok zdezorientowanego golkipera gości. Druga tercja rozpoczęła się jednak po myśli rywali. W dwudziestej drugiej minucie Podhale zdobyło kontaktową bramkę, a w trzydziestej pierwszej Szarotki doprowadziły do remisu. Obydwie bramki padły po błędach defensywy, ale zabolała szczególnie ta druga, gdy Kasper Bryniczka po solowej akcji pokonał Łukasza Jańca. Kto wie, jak potoczyłoby się to spotkanie, gdyby w końcówce drugiej tercji gospodarze wykorzystali choćby jeden okres gry w przewadze. Dał znać tu o sobie stary grzech Sanoczan i o wszystkim musiała rozstrzygnąć trzecia odsłona. W niej gospodarze w niczym nie przypominali już drużyny z pierwszej tercji i gole dla rywali wydawały się kwestią czasu. Dwa ciosy goście zadali w ciągu dwóch minut pomiędzy czterdziestą ósmą a pięćdziesiątą minutą. Najpierw Piotr Kmiecik, a następnie Dariusz Gruszka wyprowadzili Podhale na prowadzenie cztery do dwóch. Gospodarzom okazji strzeleckich nie brakowało, ale konto Sanoczan już się nie powiększyło. Ciarko Podhale dwa do czterech. W pierwszym meczu o trzecie miejsce rzeszowscy żużlowcy przegrali w Gnieźnie ze Startem czterdzieści dwa do czterdziestu ośmiu. Przed biegami nominowanymi Marma Hadykówka była gorsza o osiem punktów i w ostatnich startach podopiecznym trenera Dariusza Śledzia nie udało się odwrócić losów rywalizacji na swoją korzyść. Ta niewielka sześciopunktowa porażka stawia rzeszowian jednak w roli faworytów przed rewanżem za dwa tygodnie w Rzeszowie.
Ostatnio tutaj dostaliśmy bardzo wysoko, wysokie lanie, i, i, ale wyciągnęliśmy wnioski po meczu też z Daugavpils, gdzie też przegraliśmy wysoko na twardym torze.
Liczyliśmy, że ten mecz dzisiaj wygramy, ale wynik jednak w miarę satysfakcjonujący, czterdzieści dwa punkty. Myślę, że na tyle nas ustawia przed meczem rewanżowym, że to my zgarniemy trzecie miejsce.
Na szerszą relację z meczu w Gnieźnie zapraszamy zaraz po aktualnościach o osiemnastej piętnaście.
W Rzeszowie trwają przygotowania do żużlowego memoriału imienia Eugeniusza Nazimka. Mimo że nie wystąpią w nim zawodnicy, którzy walczą w Grand Prix, zdaniem organizatorów turniej będzie miał bardzo dobrą obsadę.
Dużo jakby emocji sportowych, bo nie tylko liga, ale właśnie możliwość obejrzenia tych zawodników, którzy kiedyś dla nas jeździli, którzy może nigdy nie jeździli w Rzeszowie, którzy być może wzmocnią naszą drużynę w przyszłym sezonie.
Swój udział potwierdzili już między innymi Jarosław Hampel, Matej Zagar, Piotr Protasiewicz, Lee Richardson, Peter Karlsson, Tomasz Jędrzejczak, Maksim Bogdanow i Martin Vaculik.
Memoriał Nazimka rozegrany zostanie w sobotę dwudziestego szóstego września o godzinie piętnastej, a kilka godzin wcześniej rzeszowskich żużlowców czeka rewanż ze Startem Gniezno.
Nasi koszykarze mają za sobą pierwsze przedsezonowe turnieje w Łańcucie. W zawodach Neto Basket Cup zwyciężył słowacki zespół z Spiskiej Nowej Wsi, prowadzony przez byłego szkoleniowca przemyskiej Polonii Jerzego Chudeusza. Słowacy wygrali wszystkie trzy spotkania, w tym z beniaminkiem Polskiej Ligi Koszykówki Stalą Stalowa Wola siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu czterech. Stalówka zajęła drugie miejsce, Sokół Łańcut trzecie, a L K S czwarte. W Tarnobrzegu w memoriale Kazimierza Wacławczyka triumfował natomiast Znicz Pruszków, który wygrał wszystkie mecze. Na kolejnej pozycji uplasowała się M K S Dąbrowa Górnicza, trzeci był Jarosławski Znicz. Trener Jarosławian Dariusz Szczubiał testował nowych graczy. Wszyscy przypadli mu do gustu poza Amerykaninem Marcusem Lewisem. Ten na pewno nie będzie graczem Znicza. W tarnobrzeskim turnieju na czwartym miejscu uplasował się krośnieński Mosir, na piątym Tarnobrzeska Siarka. Pierwszoligowcy zaczynają sezon trzeciego października, Ekstraklasa rusza tydzień później.